Gdybyśmy w okresie międzywojennym zadali komukolwiek w Łodzi pytanie, gdzie znajduje się najlepsza szkoła mechaniczna, bez wątpienia wszyscy wskazaliby na szkołę salezjańską przy ulicy Wodnej. Warto przypomnieć, że nim zaczęto mówić o szkole przy Wodnej, ten teren był przez długi czas bardzo rzadko zabudowany. Gdzieniegdzie tylko stały domy, było tu jeszcze sporo uprawnych terenów, a jedyne dobrze zagospodarowane miejsce znajdowało się właśnie tutaj, przy Wodnym Rynku. Bo znów trzeba przypomnieć, że Wodny Rynek i ten teren nazywano kiedyś Nową Dzielnicą, bo dosyć późno przyłączono ten obszar do granic miasta. Stworzono nową dzielnicę wtedy, gdy Łódź rozwijała się już planowo wzdłuż osi ulicy Piotrkowskiej i trzeba było znaleźć rezerwę terenową dla przyszłych osadników, w dodatku dla tych, którzy chcieliby zająć się rzemiosłem. I nowa dzielnica utworzona w tysiąc osiemset czterdziestym roku miała im zagwarantować wygodne miejsce zamieszkania położone w pobliżu dużego rynku. W dziewiętnastowiecznej, szybko rozwijającej się przemysłowej Łodzi bardzo duża grupa młodzieży pozostawała bez pracy. Młodzież ta nie potrafiła nawet czytać i pisać. Sprawa młodzieży była nieobojętna łódzkiej inteligencji i przemysłowcom. Próbowali oni tworzyć szkoły, które w okresie carskim były niechętnie widziane przez zaborców. Ale udało się taką szkołę rzemieślniczą dla najbiedniejszej młodzieży stworzyć w dzielnicy przysłowiowej nędzy. Tam na Starym Mieście, w okolicach Bałut, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku z fundacji Emila Gajera, syna wielkiego łódzkiego przemysłowca, powstała szkoła rzemieślnicza. Nie pierwsza w Łodzi, bo trzeba przypomnieć, że szkołą rzemieślniczo-przemysłową nazywano tą, którą otwarto w latach sześćdziesiątych przy dzisiejszym Placu Wolności. Ale tam dostęp do szkoły miała głównie młodzież zamożna. Dla biedniejszej młodzieży miejsc tam nie starczało. I z myślą o nich otwarto szkołę przy Smugowej osiem, Gajerowską, a także przy ulicy Pomorskiej została utworzona szkoła Fundacji Jarocińskich dla młodzieży żydowskiej. W tej szkole znaczny udział miał także Emil Gajer, który, jak widać, nie patrzył, kto pochodzi z jakiego domu, jakiego jest wyznania.
Szukał praktycznych rozwiązań. Oczywiście pomysł utworzenia szkoły przysmugowej był tymczasowym rozwiązaniem. W głowie Emila Geyera ciągle powstawał projekt szkoły z prawdziwego zdarzenia i udało się to zrealizować w tysiąc dziewięćset trzecim roku, właśnie tutaj, przy ulicy Wodnej. Wtedy to bowiem wystawiony został spory, jak na łódzkie warunki, gmach. Kosztował on rodzinę Geyerów blisko sto dwadzieścia tysięcy rubli. Poza gmachem szkolnym, poza salami wykładowymi, w podwórku utworzono także warsztaty, w których młodzież w sposób praktyczny mogła nabywać wiedzę ślusarską, kowalską, ba, uczono się nawet wykonywać odlewy maszyn. Szkolne budynki Emil Geyer przekazał Łódzkiemu Chrześcijańskiemu Towarzystwu Dobroczynnemu i ono było właścicielem tej prywatnej wtedy szkoły. Szkoły wybudowanej przez Franciszka Chełmińskiego, który upodobnił ją na zewnątrz dekoracjami do solidnej kamienicy. Kamienicy, która różni się od domów mieszkalnych dużymi, przeszklonymi oknami. Okna miały wpuścić do sal wykładowych maksimum światła. Miały jednocześnie udowodnić młodzieży, że uczą się w nowych, nowoczesnych warunkach. O tym, że budynek przeznaczony był dla szkoły rzemieślniczej, świadczą zachowane do dzisiaj dekoracje pomiędzy oknami. Te dekoracje to prostokątne płyciny wypełnione płaskorzeźbionymi elementami przypominającymi różne dziedziny rzemiosła, oczywiście związanego z mechaniką. Emil Geyer, mimo że był ewangelikiem, zaproponował przekazanie szkoły salezjanom i w tysiąc dziewięćset piątym roku taki pomysł już się tutaj narodził, ale ze względów politycznych w Rosji carskiej salezjanie nie mogli przejąć szkoły mechanicznej. Do tego pomysłu wrócono po odzyskaniu niepodległości. Z tym, że w latach kryzysu początkowo szkołę przekazano łódzkiej Resursie, Stowarzyszeniu Łódzkich Rzemieślników. Resursa za namową biskupa Tymienieckiego przekazała w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku szkołę łódzkim salezjanom.
Salezjanów początkowo było tutaj zaledwie czterech, ale z ochotą przystąpili do zorganizowania szkoły według nowych wymogów. Oni także pozyskali od władz miasta sąsiedni plac, właśnie ten, na którym zaczęto wznosić nowy budynek szkolny. Budynek z bursą, z domem młodzieży, z salą teatralną, salą gimnastyczną i warsztatami. Planowano także zbudowanie kościoła w pobliżu tychże budynków. Projekt wykonał społecznie łódzki architekt Wiesław Lisowski. Po dwóch latach nowy gmach oddano do użytku. Różnił się on na zewnątrz od pierwszego budynku szkolnego. Był pozbawiony ozdób. Jedyne, co go łączyło, to duże okna. W gmachu tym znalazły dla siebie miejsce wszystkie tworzone wtedy kółka zainteresowań. Kółko teatralne, chór, kółka sportowe i turystyczne. Wszyscy tu mieli odpowiednie, zagwarantowane dla siebie miejsca. Przystąpiono jednocześnie do rozbudowy zaplecza technicznego, które znajduje się tam w głębi za budynkiem głównym. W nowo wznoszonym gmachu szkoły Wiesław Lisowski zaprojektował także salę teatralną. Jako że przy szkole powołano rok wcześniej zespół teatralny. Sala teatralna, bardzo duża, przestrzenna, rychło jednak została zamieniona na kaplicę, bowiem był tu projekt budowy niewielkiego kościoła, ale póki co brakowało pieniędzy i salę teatralną przysposobiono do potrzeb liturgicznych. W miejscu sceny zainstalowano niewielki ołtarz, ale zachował się do dzisiaj wykrój sceny typowy dla teatru. Nie oglądamy dziś ołtarza, bowiem trwa tu remont. Kościół ciągle pięknieje, bo ta dawna kaplica uzyskała rangę kościoła od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku kościoła parafialnego. Z pierwotnego wyposażenia kościoła przetrwały niewielkie ceramiczne stacje drogi krzyżowej. Podobały się one kiedyś bardzo nie tylko uczniom, ale także tym mieszkańcom Widzewa, którzy tu przychodzili do kaplicy. Nie zapomniano jednak o budowie sali teatralnej. Przystosowano pomieszczenia znajdujące się w przyziemiach szkoły. Są one równie duże jak ta sala. Są jedynie o wiele niższe.
Posłuchajcie.
Słuchajcie, którzy staną z ciekawością czas. Witam was.
Po utworzeniu kościoła parafialnego zmieniła się także fasada budynku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku przeprowadzono tutaj generalny remont i wtedy fasada uzyskała te dzisiejsze ozdoby, które przypominają przechodniom, że tam wewnątrz znajduje się kościół parafialny, kościół Matki Boskiej Wspomożenia Wiernych. W latach dziewięćdziesiątych do obu starych budynków dodano jeszcze jedną część. I tu właśnie, w tej nowej części, znajduje się Wyższe Seminarium Salezjańskie. Najważniejszą częścią Szkoły Mechanicznej Salezjanów były warsztaty szkolne. Mieściły się one w tym budynku, który do dzisiejszego dnia jeszcze istnieje, ale jest stopniowo rozbierany, ustępując miejsca nowym budowlom. Warsztaty szkolne to w zasadzie niewielka mechaniczna, wielowydziałowa fabryka. Do jej prowadzenia zaproszono z Sosnowca inżyniera mechanika Adama Fularskiego. Zaprosili go salezjani. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku ruszyła tu produkcja maszyn. Maszyn, na których później w różnych zakładach łódzkich pracowali rzemieślnicy. Młodzież tej szkoły produkowała nie tylko proste rzeczy, jak z tego widać, ale również skomplikowane mechaniczne urządzenia. Nauka warsztatowa obejmowała trzy dziedziny: ślusarstwo, tokarstwo i odlewnictwo. Odlewnictwo metali kolorowych i metali żelaznych. Oczywiście była tu także kuźnia. W kuźni pracował ojciec Adama Fularskiego, Tomasz. Charakterystyczna, duża patriarchalna broda wyróżniała go z grona nauczycieli. Był on ulubieńcem szkolnej młodzieży. Podejmowano się tutaj prac także plastycznych. Między innymi tu wykonany został odlew rycerza zdobiącego grób kapitana Pogonowskiego na Starym Cmentarzu. Młodzież tej szkoły wykonała również dekoracyjną studnię, którą do dzisiaj odnajdujemy na Placu Wolności. Studnię z niewielkimi, mosiężnymi delfinami.
Myślę, że zamiłowania artystyczne młodzieży szkolnej nie powinny budzić dzisiaj zdziwienia, bowiem kierownik warsztatów szkolnych Adam Fularski odebrał także wcześniej wykształcenie plastyczne. Był podobno uczniem samego Axentowicza. Zresztą Adam Fularski pozostawił po sobie jeszcze jedno dzieło. To właśnie on stworzył zespół teatralny. Ba, przez wiele lat opracowywał i wykonywał również scenografię teatralną. Syn Adama Fularskiego, Leszek, znany w Łodzi działacz P T T kowski, opowiadał mi kiedyś, że ojciec, przygotowując scenografię do obrony Jasnej Góry, zadziwił wszystkich, kiedy ni stąd, ni zowąd w papierowych lufach armatnich pojawiły się błyski i słychać było huk. Jakimś tam cudem zamontował odrobiny prochu strzelniczego, połączył to wszystko elektrycznymi przewodami, no i efekt był zaiste piorunujący. Adam Fularski najczęściej w tych przedstawieniach także występował. Podobno zawsze grał rolę Judasza. Szkoła mechaniczna Towarzystwa Salezjańskiego przechodziła różne koleje losu. Założona z inicjatywy znanego przemysłowca Emila Gejera, później została przekazana po pierwszej wojnie światowej łódzkiej Resursie. Rzemieślnicy przekazali ją właśnie Towarzystwu Salezjańskiemu. Towarzystwo Salezjańskie, założone we Włoszech w dziewiętnastym wieku, przyjęło jako zasadę pracę z młodzieżą. I tutaj w Łodzi, na bardzo trudnym gruncie, pokazało, że można tak uformować młode umysły i młode ręce, że wykonają one praktycznie każde zadanie. Szkoła została rozwiązana w okresie P R L. Przestała istnieć, ale odrodziła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Jest tutaj gimnazjum i liceum ogólnokształcące i jest także Wyższa Szkoła Ekonomiczna.